Witam Państwa w programie z cyklu Kobieta Wyzwolona telewizji Idź Pod Prąd. Ze mną w studiu jest Wiola i Kasia.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wiolu, chorujesz na nowotwór, ale masz wokół siebie wielu przyjaciół, braci i siostry z kościoła,
Tak.
którzy pomagają Ci w walce z chorobą.
Bardzo.
Wiem też, że Kasia wpadła na pomysł, w jaki sposób zrobić perukę z naturalnych włosów. Kasiu, jak do tego doszło, że dotarłaś do fundacji i w ogóle skąd ten pomysł?
A więc jak to się zaczęło? Kilka lat temu dowiedziałam się o Fundacji RAK'n'roll, która zbiera włosy od kobiet, które mają długie włosy i chciałyby je oddać, przeznaczyć, żeby jeszcze coś można było zrobić z nimi. To powstał taki program Daj włos. I w ten sposób można wspomóc fundację, która zbiera te włosy, dzieli je na kolory poszczególne, dzieli je na rodzaje włosów. No i z 6 do 10 par takich włosów może wydziergać jedną perukę. Ja 3 lata temu obcięłam po raz pierwszy włosy i włosy te trafiły do fundacji. Mam nadzieję, że wspomogły jakoś którąś z kobiet. No niestety nie można śledzić swoich pasem włosów, więc nie wiem, czy do kogoś trafiły, czy były <laughs> wykorzystane. Ale w momencie, kiedy przyjechałam tutaj po raz pierwszy do kościoła, poznałam Wiolę i później po jakimś czasie dowiedziałam się właśnie o Wioli problemach, to stwierdziłam, że taką akcję teraz będę chciała przeprowadzić ja, zbierając właśnie, zachęcając dziewczyny, które chcą obciąć włosy i jeszcze jakoś wspomóc kobiety w potrzebie, mogą właśnie przesłać je do Fundacji RAK'n'roll. No i ja zachęcam, żeby zrobić to z dopiskiem włosy dla Wioli z Idź Pod Prąd.
Dziękuję pięknie.
Wiem, że wczoraj Ty obcięłaś włosy, tak?
Od kiedy współpracuje Pani z Fundacją RAK'n'roll?
No już będzie w tym miesiącu 2 lata, bo w marcu, bodajże 26 marca, podpisałam umowę i odesłałam do fundacji, tak?
Mhm.
Że 2 lata będzie już.
A co Panią do tego skłoniło?
Co mnie do tego skłoniło? Zachęciła mnie moja bratanica, Paulinka.
A ile osób do tej pory Pani obcięła?
Tak dokładnie to mi jest trudno powiedzieć, ale blisko 60 osób przez te 2 lata.
A czy Pani coś z tego ma?
Czy z tego coś mam? Może satysfakcję, że właśnie chociaż w jakimś tam stopniu mogę pomóc właśnie tym chorym kobietom, które, nie wiem, humor im poprawić, pomóc przejść, prawda, te trudne chwile dla nich. No po prostu przede wszystkim chociaż troszeczkę chciałabym pomóc tym paniom wszystkim, które potrzebują właśnie jakiegoś wsparcia. Taka kobieca solidarność.
Tak, wczoraj ja obcięłam włosy, była ze mną Wiola, była ze mną również moja córka Otylia, która po raz pierwszy w swoim życiu również obcięła włosy i tym samym wsparła akcję Włosy dla Wioli z Idź Pod Prąd.
Tak, za co niezmiernie ja dziękuję, ale tu trzeba nadmienić, że córka Kasi ma dopiero 6 lat. Miała cudne włosy, zresztą nadal ma, na szczęście nie obcięła dużo, bardzo, ale jednak i dziecko samo zdecydowało oddać włosy dla mnie. To zresztą było tajemnicą do samego końca, bo Kasia już była po obcięciu i nagle się <laughs> okazuje, że ta malizna będzie zaraz siadać i po prostu zostawi włosy dla mnie.
Też chcę. To bardzo wzruszające.
Szok.
Może też ważną sprawą jest, że obciąć trzeba minimum 25 cm i zaznaczyć, gdzie jest nasada, gdzie końcówka włosa.
I zaznaczyć.
No właśnie, Wiolu, jak ty odbierasz taką akcję i jak zareagowałaś na pomysł Kasi i całe to przedsięwzięcie właśnie z peruką naturalną?
No w pierwszej chwili Kasia mnie zastrzeliła, wiadomo. <laughs> Zresztą widzę, że lubi mnie tutaj <laughs> bombardować.
Kasia lubi niespodzianki robić.
I widzę, że cała jej rodzina tak sympatycznie bombarduje niespodziankami. No, na początku stwierdziłam, że nie, może komuś innemu, bo przyzwyczaiłam się do tego, że jednak chodziłam z taką ogoloną głową.
I te włosy do końca nie wypadły, więc tak sobie myślę, to one jak zaczną odrastać w końcu, to ich tam będzie mnóstwo. Niestety <laughs> tak się nie stało. Nie dość, że długo czekałam, żeby coś zaczęło rosnąć, no to to nie wygląda ciekawie. <laughs> Więc stwierdziłam, że skorzystam właśnie z takiej oferty, bo to jest charytatywnie. Ja nie płacę ani grosza, a naprawdę peruka z prawdziwych włosów, gdzie ktoś może mieć, tak jak ja na przykład, uczulenie na sztuczne, no nie jestem w stanie nosić sztucznej peruki, mam i nie da rady. To jest fantastyczna okazja. No i to jeszcze dwie osoby z jednej rodziny. <laughs> I się nawet śmiałam, że z jednym genotypem, czy jak to się nazywa, to że będę miała po prostu tak.
Genetycznie podobne.
Chociaż nie wiadomo, tam wiadomo, tak jak Kasia mówiła, no nie wiedziałam, że będę rozdzielać na kolory i tak dalej, fakturę na pewno, to być może coś rozdzielą, ale mam nadzieję, że będę i Kasi, i Otylki włoski nosić właśnie na mojej głowie. I co przede wszystkim, myślę, że przez tyle miesięcy nie wyszłam z domu z gołą głową. A jak nie były to turbaniki, to były to czapki. I tylko w domu lub przy przyjaciołach takich, których wiem, że nie urażę moją łysiną. No i będzie bardzo, bardzo miło, jak już przyjdzie wiosna i sobie pójdę na spacer z włosami prawdziwymi na głowie i jeszcze będę sobie tak myśleć, że noszę moich przyjaciół włosy na sobie, to już w ogóle cudowna rzecz. Chciałabym, żeby wszystkie kobiety <laughs> miały taką możliwość, naprawdę, bo ja nie miałam większych tych problemów, że mam łysą głowę, ale jest sporo kobiet, zwłaszcza młodziutkich, a jest tych chorób dużo teraz w Polsce, tego nowotwora, więc i młodziutkie dziewczyny widzę bez włosków, więc one mają największy z tym problem na pewno, a każda kobieta chce wyglądać jak kobieta, prawda? A włosy są, myślę, największą ozdobą kobiety, oprócz oczywiście wspaniałej duszy Bożej, bo <laughs> to jest, przynajmniej mnie to wypiękniło naprawdę od środka. Przynajmniej taką mam nadzieję.
No właśnie, mówiłaś, że tak łatwo się...
Także
Znaczy, miałaś piękne włosy, pamiętam, grube, <laughs> niesamowite, do pasa.
miałam. <laughs> Tak. Może będą kiedyś jeszcze.
Ale też mówiłaś, że dosyć, może niełatwo, tylko jakoś tak się przyzwyczaiłaś do tego, że nie masz tych włosów, że straciłaś.
Dobrze mówisz. Mhm.
Czyli rozumiem, że to piękno właśnie zewnętrzne już nie jest takie ważne dla Ciebie.
Już takie bardzo to nie, chociaż nadal czuję się kobietą i odkąd się w sumie czuję lepiej, co na pewno Bóg maczał w tym palce, <laughs> bo jest lepiej, chociaż poważną mam chorobę, to nie tam jakieś delikatne początki, ale jak widać Bóg bardzo mi błogosławi, za co mu jestem bardzo, bardzo wdzięczna, ale i właśnie wasza pomoc, to, że żadna z was, żaden z was, z braci, sióstr nigdy nie zareagował na moją łysinę jakoś <laughs> fopanie. Nic nie było złego, więc bardzo dobrze się z tym czułam. Tylko no, na ulicę już nie wyszłam, bo zimno mi w głowę było. Ale myślę, że Bóg to sprawił, że nie interesowało mnie to za bardzo.
Mhm.
Teraz już może dlatego, że wiosna i to, że jest taka możliwość, to mi dało takiego kopa.
No tak, to jest.
No, tak.
No właśnie, ja nie słyszałam o tej właśnie nigdy wcześniej o tej fundacji, także to jest piękna inicjatywa, no bo naprawdę <laughs> tak wiele włosów ludzie tracą u fryzjera, że rzeczywiście to jest super pomysł, żeby właśnie oddać swoje włosy na taki cel.
Cudowna. Mhm.
Podsumowując właśnie, jakbyś mogła jeszcze Wiolu powiedzieć, co daje Tobie taką siłę, bo wszyscy widzimy, że jesteś radosna, jeszcze pomimo swojej choroby, swoich problemów. Pytasz się zawsze, co u nas słychać, jak się ktoś tam czuje, modlisz się za zdrowie swoich przyjaciół.
O tak.
Co tobie właśnie daje taką siłę, by walczyć z nowotworem i radość w życiu?
Zacznę od końca odpowiadać, bo to, że modlę się za was, bo wy modlicie się za mnie i wiem doskonale, jaką siłę dawaliście mi jeszcze, jak byłam w szpitalu po operacji, że wasze modlitwy to po prostu, one mnie tak unosiły <laughs> i dawały, taka moc przypływała, więc to tylko z modlitwy, bo nic innego by mi nie mogło dać takiej siły, bo to ani lek nie sprawił, ani nie wiem, bo ja sobie tam hokus pokus powiedziałam, tylko to naprawdę było, czułam, że to idzie od Boga, że to są modlitwy moich braci i sióstr, no i mojej rodziny też.
Mhm.
Ale to dawało i dlatego ja też się tak bardzo modlę o wszystkich, <laughs> wyszczególniam nawet, żeby po prostu nikt nie został pominięty, bo wiem, że to daje, naprawdę. Bóg nie zapomina żadnych modlitw. I to było, zaczęłam od końca, a teraz powiem od początku, co mi daje taką siłę. Na szczęście nawróciłam się, zanim się dowiedziałam, jak bardzo jestem chora, więc, ale to niczemu nie przeczy. Tylko że ja tak mówię, że nie nawróciłam się będąc już, wiedząc, że jestem bardzo chora.
Tylko wcześniej, co daje mi taki troszkę komfort, że jednak trochę wcześniej i Bóg mnie na to przygotował. Bóg bez powodu niczego nie robi. Zawsze ma plan dla każdego człowieka. Dla mnie wiara w Boga, to, że czułam cały czas Jego opiekę, to, że na was wszystkich zawsze mogłam liczyć. Taka moja historia.
Kasiu, może coś jeszcze byś chciała dodać do całej tej historii, jak ty się czułaś, kiedy ci pani obcina włosy <laughs> dla Wioli?
Ja czułam się lżejsza <laughs> o te parę gram. Ale wiedziałam, że robię coś fajnego, coś dla osoby, która jest taka mega radosna, pomimo tego, że zmaga się z ciężką chorobą, że zawsze jest bardzo pozytywna, jest dla nas taką iskierką, która przychodzi tutaj i jest
Radosna, zawsze.
dokładnie, jest zawsze radosna i zawsze pełna uśmiechu, więc chciałam dla niej.
Każdy chyba z nas zauważył, że Wiola zawsze rzadko mówisz o sobie, a właśnie jesteś zainteresowana innymi. Pytasz się, modlisz się, ciągle zwracasz się do innych. Tak jak ty, Kasiu, powiedziałaś, że masz radość z tego, że dałaś Wioli włosy, prawda? To też myślę, że jest takim... To jest źródło naszej radości, żeby dawać, a niekoniecznie brać. Branie trzeba też traktować jako prezent, jeśli ktoś daje z serca, ale tak jak jest napisane w Biblii, że większa radość jest w dawaniu, aniżeli w braniu.
Tak.
I myślę, że tą sentencją możemy <laughs> zakończyć jako kobiety wyzwolone o szczęściu kobiety wyzwolonej.
Tak.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję Wam, <laughs> Wiolu i Kasi.
A my Tobie i Wam, którzy nas słuchacie.
Dziękujemy, do zobaczenia.